Cokolwiek bowiem przedtem napisano, dla naszego pouczenia napisano, abyśmy przez cierpliwość i przez pociechę z Pism nadzieję mieli. W drugim odcinku naszego alfabetu postaci drugiego planu w Biblii zajmiemy się postacią Barnaby. Barnaba. Kto to był Barnaba? Skąd się wziął? Jak ta postać zaznaczyła się w tym budowaniu pierwszych zborów apostolskich, podróżach misyjnych, które odbywał apostoł Paweł? Okazuje się, że był to bardzo bliski współpracownik w długim okresie czasu właśnie z nawróconym Szawłem. Ale pewne rzeczy czasami nam unikają w piśmie i nie zwracamy uwagi na pewne szczegóły czy szczególiki dotyczące takich postaci właśnie jak Barnaba. Czytam z Dzieł Apostolskich z 4 rozdziału pierwszy w zasadzie tekst, który nam przedstawia Barnabę. I tak Józef, nazwany przez apostołów Barnabą, co się wykłada syn pocieszenia, Lewita, rodem z Cypru, sprzedał rolę, którą posiadał, przyniósł pieniądze i złożył u stóp apostołów. Ten pierwszy tekst piszący o Barnabie już naprawdę bardzo dużo mówi. Kim był Barnaba? Barnaba, okazuje, był Żydem, był Lewitą. A Lewici wiemy, że to plemię kapłańskie. Z nich dawniej i w czasach, w których jeszcze żył właśnie Józef, wybierano kapłanów. Apostołowie, gdy on przyjął Jezusa Chrystusa, a prawdopodobnie wszystko to wydarzyło się w okolicach Zielonych Świąt, chociaż tak dokładnie nie jest to napisane, ale to jest człowiek, który gdzieś tam już właśnie w tych pierwszych momentach istnienia rozwoju chrześcijaństwa po odejściu Jezusa Chrystusa zaistniał. Ten Józef tak został nazwany przez apostołów. Syn pocieszenia. Pierwszą rzecz, którą zrobił, jak wielu wówczas robiło we wspólnocie jerozolimskiej, sprzedał to, co miał, cały swój majątek, który posiadał, przyniósł pieniądze i wszystko to złożył u apostołów.
Jakżeż to dzisiaj dla nas dziwnie brzmi. Wszystko, co miał, przyniósł. Czasami się zastanawiamy, ile dać na Boże dzieło. Ile z naszych finansów i co finansować. On nie miał żadnych wątpliwości i wiemy, we wspólnocie jerozolimskiej wielu ludzi tak uczyniło. A więc to jest pierwsza nasza informacja, o której coś wiemy właśnie, gdy chodzi o Barnabę. Druga rzecz, którą możemy tutaj zauważyć, to że miał wielkie serce, bo sprzedał majątek i dał apostołom. Ale do tego wielkiego serca dołożył jeszcze coś więcej i o tym za chwilę powiem. Trzecia rzecz, która w moim przekonaniu jest bardzo istotna, to gdy na drodze do Damaszku został przez Jezusa Chrystusa nawrócony Szaweł, przyszedł niewidomy, doprowadzony w zasadzie do Damaszku i kiedy Bóg przez anioła objawił się Ananiaszowi, aby poszedł do pewnego domu na ulicę Prostą i tam włożył ręce, a także ochrzcił tego przyszłego apostoła, to wiemy, że Ananiasz się wzdragał. On mówi do anioła: Ananiasz, ten człowiek wiele złego uczynił już dla wszystkich wierzących w Jezusa Chrystusa. Ale pod naciskiem i przemową anioła poszedł. A gdy po tym nawróceniu Szaweł już zaczyna głosić Chrystusa w Damaszku, to jest napisane, że ci zborownicy tego miasta, Damaszek, bali się Pawła. I Barnaba jest tym pierwszą postacią, który poszedł, zapoznał się z Szawłem, późniejszym Pawłem, i przyprowadził go do braci. To pokazuje, jakim był człowiekiem, jakiego serca był człowiekiem, co prezentował sobą. Potem czytamy, że został z Jerozolimy Barnaba wysłany do Antiochii, bo dowiedzieli się o wielkim dziele Ewangelii, które tam w okolicach się stało. I czytamy o nim, że był mężem dobrym, pełnym Ducha Świętego i wiary.
Po tym pobycie w Antiochii Barnaba drugi raz idzie odszukać już nawróconego Pawła w Tarsie, bo Paweł tam przebywał. A kiedy go przyprowadził do antiocheńskiego zboru, to wspólnie razem rozpoczęli działalność wspólnoty misji i ewangelizacji tych terenów. A potem wspólnie razem poszli do Jerozolimy, gdy się dowiedzieli, że za Klaudiusza nastał głód właśnie w Judei, by zanieść pomoc braciom i siostrom właśnie w Judei. Wymieniony jest również jako pierwszy nauczyciel w Antiochii i prorok. I tak naprawdę Barnaba na równi z późniejszym apostołem, czyli z Szawłem, pracował po jego nawróceniu w każdym miejscu, gdzie byli. W każdym miejscu się wspierali i w każdym miejscu głosili Ewangelię zbawienia ludziom. Ale w opisach dzieł apostolskich więcej uwagi Łukasz, autor tej księgi, poświęcił Pawłowi. To o nim pisze, zresztą był naczyniem wybranym przez Boga. To o nim więcej sprawozdaje. I to o nim więcej jest napisane w historii, chociaż dużo fragmentów mamy, które opisają ich wspólną działalność Pawła i Barnaby do pewnego momentu. W tych opisach dzieł apostolskich Barnaba ciągle jest jak gdyby w cieniu. To Paweł przemawia, to Paweł głosi, Barnaba gdzieś jest w pobliżu. Barnaba jest tym współpracownikiem takiego drugiego planu, bo możemy powiedzieć. I przyszedł taki moment, kiedy <clears throat> nastało do pewnego sporu właśnie w Antiochii, gdzie postanowili znowuż pójść, poodwiedzać zbory. Paweł proponuje to Barnabie, ale Barnaba chce zabrać Marka, a może inaczej trzeba powiedzieć Jana, zwanego Markiem. I nastąpił tam spór. My z listu do Kolosan dowiadujemy się, że był to siostrzeniec Barnaby. Czy tu odgrywały więzy krwi rolę? Trudno powiedzieć. Raczej można domyślać się, że Barnaba był tym człowiekiem, a to jest przykład właśnie Pawła, który zawsze emanował do drugiego człowieka empatią i jakąś pragnieniem postawienia człowieka w środowisku, aby był akceptowany.
I to zrobił dwa razy z Pawłem i to również postanowił zrobić ze swoim siostrzeńcem Markiem i jego zabrał. Ten spór nie przerodził się w zaciekłą nienawiść tych dwóch ludzi, ale ten spór doprowadził do sytuacji, że oboje poszli głosić Ewangelię, każdy w innym miejscu. Jakim zatem był Barnaba? Co prezentował? Jeszcze raz przeczytam tekst z Dzieł Apostolskich z 11 rozdziału. Który gdy tam przybył i ujrzał łaskę Bożą, uradował się i zachęcał wszystkich, aby całym sercem trwali przy Panu. Był to bowiem mąż dobry i pełen Ducha Świętego i wiary. Sporo też ludzi zostało pozyskanych dla Pana. Barnaba przede wszystkim był dobrym człowiekiem. Był dobrym Żydem. Był dobrym chrześcijaninem, bo uwierzył w Jezusa Chrystusa. Był pełnym Ducha Świętego. Był człowiekiem pełnym wiary. Był odważny. To jest przykład, kiedy poszedł pierwszy raz do Pawła, którego się wszyscy bali. Jak czytamy w Słowie Bożym, umiał zachęcać. Był oddanym współpracownikiem. Był życzliwy dla innych. I tu mamy przykład tego siostrzeńca zwanego Markiem. I dał mu szansę. Gdy dał szansę Markowi, to potem czytamy w liście do Kolosan, że ten Marek, którego Paweł kiedyś nie chciał zabrać, ten Marek mu służył później, gdy był we więzieniu, apostoł Paweł. I stał się pociechą dla uwięzionego Pawła. Jaką rolę wielką spełnił Barnaba wcześniej w życiu tego człowieka? Czego nas uczy postać Barnaby? Uczy nas odwagi, silnej wiary, by być człowiekiem pełnym Ducha Świętego, by być dobrym człowiekiem przede wszystkim, by umieć zachęcać, by być oddanym współpracownikiem, by być życzliwym dla innych i by dawać szansę ludziom. Oto postać Barnaby. Próbujmy zaczerpnąć z tego przykładu pięknego Barnaby wzorców do naśladowania. Jak gdyby w cieniu Pawła, a jednak wielka postać. Jak gdyby ukryty troszkę między wierszami, a jednak tak bardzo zaznaczył się w misji i w działalności misyjnej, którą Paweł prowadził na różnych miejscach, w różnych zborach. Pamiętajmy, Że cokolwiek bowiem przedtem napisano, ku naszemu pouczeniu napisano, abyśmy przez cierpliwość i przez pociechę z Pism nadzieję mieli. Życzę Tobie i sobie, byśmy się stali tak jak Barnaba. Odważni, dobrzy, pełni Ducha Świętego, pewni dobrych cech, umieli zachęcać, umieli być życzliwi dla innych i dawać szansę każdemu, kto stanie na drodze, by poznać Boga i Jezusa Chrystusa Zbawiciela. Amen.